No i witajcie w kolejnym już szóstym odcinku. Kompani komentują. Jest to powtórka. Aha, tak, wypowiedz się.
No tak, myślałem, że zapomnisz o mnie, tak, że tak powiem.
Oczywiście, że nie.
Tak, oczywiście już szósty odcinek naszej serii Kompani komentują, już to mówiłeś zresztą. Dobra, no i można kontynuować.
Dobra, to na 3, 4, 3, 4. Masz?
Oczywiście poszło.
Wożę na nim lornetkę i siatkę maskującą w razie gdyby mnie wyrzuciło na malinówkę, co już powtarzałem przed nagrywaniem.
Tak, ponieważ znalazłeś idealne miejsce, gdzie nic nie robisz, tak.
To znaczy po obu stronach są takie miejsca specyficzne. Także jest tam.
Aha, czyli po prostu jesteś zamaskowany, a wyświetlasz.
No, muszę ci to kiedyś... Albo nie, nagramy te kompanii taktykują, czy jak to się tam nazywa, nie wiem. <laughs> Tą serię, co żeśmy jeszcze nie zaczęli.
No, w sumie można by i to pokazać.
Na tej mapie tak. Ustawiłem się tu, ponieważ tu jest jedyne miejsce, gdzie coś mogę wyspotować zarówno z górki, które będzie wyjeżdżać, na przykład jakiś Hellcat albo coś, a zarówno też z kwadratów 7 i nawet 6 chyba. O, no właśnie. Ale nie, to Lux już, to jest Lux? Nie, Leopard.
Leopard.
Dobra. No, tak więc...
Ruszyłeś na Leoparda.
Dokładnie. Niestety go zniszczyli, a chciałem już ukraść fraga. Frag. Tu jeszcze stwierdziłem, że postoję, może coś jeszcze wyspotuję. Lorneteczka włączona, jeszcze niestety nic. O, coś tam było jednak. Co to jest?
KW Sporcik.
No, no właśnie.
Ale miałeś szczęście, że ci ten KW1 nie wyjechał.
Wiem, właśnie widzę. Teraz dopiero. Dobra.
To już go drugi raz nie przyłapiesz, czy go przyłapiesz?
No właśnie.
A, nie przebiłeś.
Tylko że... No właśnie.
KW Sporta nie przebić.
No proszę cię.
No co, ty masz większą przebijalność niż ja na T34.
Aha. O! I wykończyłem.
A.
Dziękuję bardzo. Tylko że minus jest taki, że ten czołg nie służy w ogóle do strzelania. <laughs> A ja wykończyłem już jeden czołg, to jest bez sensu. Moja logika jest bez sensu.
Nie, powiem szczerze, że ELC jest przyjemny.
Chociaż nie, no tak, ale niby to jest ten czołg lekki, a od AMX 12T dopiero zaczyna się czołgi wsparcia, się zaczynają.
No niby tak, bo ma obracaną wiedzę.
Tutaj M6, nie wiem. No właśnie. Tutaj M6, nie wiem, nie zauważyła mnie albo się skupiła na czymś innym.
Nie, na tym, na E25 się skupiło. Fu, jaki przeszczał.
No właśnie, to było, wiesz, skupianie. Ale mam załogę następną, nie wiem, co się stało w ogóle. Ale tu już trafię, tu już wykończę następną ofiarę. Chciałem się zająć tym Black Prince'em. Nawet chyba się zajmę. Tu chyba jest akcja z E25, jak się nie mylę. Naszą E25. W sensie wykończamy już tego Black Prince'a.
Aha.
A potem już sobie jedziemy. O, właśnie. Przyjechał.
Musiał się sprowadzić na drzewo.
Właśnie. I on już go chyba... Nie, tamten wychodzi. Dobra.
Nie, on go wykończył.
No.
E25.
Dobra. A no tak, bo to takie szybkostrzelne bydle.
Co sekundę.
No właśnie, tu Crusader, spokojnie z woleja. Nie mogło nie wejść, powiem tak. Tu już E25 ma problemy, także pomogę ładnie. Chyba go by nawet nie odjechał. No, mniejsza. Trzeci frag. No ale wiadomo, to jest bardzo przychylne losowanie dla ELCK, ponieważ tylko siódme tiery.
No. No bo tak to na ósemki, na dziewiątki potrafi rzucać Elca.
No właśnie.
A dwa jako jego następcę, czyli 12 ton, nawet na 10 tier.
Ale też... No. No tak, już jeździłem, mam odblokowane 1375. Tu KW1 AFK. Postanawiam go troszeczkę oskubać z HP. A tylko troszeczkę, także zajmuję się artą teraz.
Bo to strzał i jazda dalej.
Dokładnie. Niestety tu artyleria okazała się bardzo cwana, tak więc... No cóż. Jak widzimy, bałem się, że mnie trafi i tyle. A chciałem tą bitwę jeszcze, nie wiem, cokolwiek zrobić.
Przedłużyć ją.
No właśnie. To już chyba nawet ostatnia akcja jest z tego. Tu niechybnie chyba strzeli. Tak, strzeliła. Tu nie, <laughs> niestety. Ale już... Nie, nie wykończę. Jeszcze ją zasłaniam, żeby ją nie wykończyli. Nie wiem, jak to się w ogóle odbija.
W działo wchodzi za zero.
Aha. Wierzę, że normalnie to działo powinno urwać już od podstawy, ale nie, fizyka gry.
O co ci chodzi? To jest World of Tanks.
Dokładnie. Tygrysa tak super zrobili w tej grze.
Wiesz co, mam zamiar sobie odkupić Tygrysa dwójki, a dwójka nie chce mi się na razie zbierać kasy.
Ja mam tylko fałkę odblokowaną i na tym poprzestałem na razie, w tamtej linii grindowania.
A czemu nie idziesz na tę linię?
Stwierdziłem, że na razie idę, bo mam Panterkę dwójkę już w garażu.
Mhm.
Teraz powinno być takie wow, ale... Albo coś takiego, nie wiem.
Wow.
No właśnie. Tak więc na razie stwierdziłem, że w niszczyciele sobie pójdę. Tu jeszcze, nie wiem, jakaś taka dziwna akcja była.
To
No.
staranował cię.
Dokładnie. I to jest koniec bitwy.
Jeszcze.
Tak więc przejdźmy do screenów końcowych.
Tak.
I oto są screeny końcowe.
Jak widać, ELC AMX zrobił lekki postrach wśród innych graczy.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie. To było dosyć śmieszne. 10 strzałów oddałem, 8 uszkodzeń krytycznych. Nie wiem, jak to w ogóle jest możliwe, ale no w Crusadera weszły 3, także wszedły 3. <laughs> Dobra.
Wszedł.
Odznaka mistrzowska. 6220 expa. 3 zniszczone czołgi. No i przechodzimy do dalszego screenu. Najwięcej doświadczenia, zaspotowani głównie, no i za te obrażenia.
No i obrażenia też najwięcej z drużyn obydwóch.
No, właśnie, rzeczywiście.
ELC AMX na 7 tierach.
Teraz tak właśnie widzę. No, także jak jest super losowanie, to naprawdę może dużo zdziałać, jak widzimy. Następny screen mamy 27 tysięcy zarobku, jakaś tam rekompensata. Aha, za E25 to dobra.
No ten ładny taran, tak.
Tak. Tu była akurat <laughs> exp razy 5, tak więc podstawowy, bazowy exp 1244. 6 mil bitewka taka 2 km, 3 km prawie przejechałem. No i to by było na tyle. Żegnajcie.
Cześć, do następnej powtórki.
Dokładnie.